Cześć, witajcie tutaj FilipowoToFajowo i zapraszam Was na kolejny filmik, gdzie pokazuję, co dostałem na MIKOŁAJKI. Pierwszą rzeczą y, Kinder Jajko klasycznie. Drugą rzeczą Milka Secret Box i drugi Milka Secret Box. Trzecią rzeczą jest taki zestaw ze słodyczami. Ja mogę Wam pokazać, jak to wygląda w środku. Ogólnie tu mamy taką czekoladę, batonika, Oreo i pięć takich tych. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Wygląda to tak. Tu mam czekoladę, batonik, czekoladę Oreo, batonika Oreo, Oreo i pięć takich czekoladek z Milki. Dobra, to na bok. Kolejną rzeczą jest taki gniotek Mikołaj. Ogólnie to ja na początku myślałem, że to jest nos, ale on ma tu nos, dlatego nie wiem, czy on żuje gumę do żucia, czy co. Jeszcze dostałem e, taki kubek, tylko muszę go przynieść, poczekajcie chwilę. Już jestem. I dzisiaj rano piłem tego kubka kakao i jest bardzo fajny. I ten kubek jest z napisem zimą ma być zimno. Dokładnie tak, jest mega super. I właśnie ten gniotek był razem z tym kubkiem w zestawie. Tu mam od tego pudełko. Pudełko wygląda tak. A to jest, przepraszam. I to był gniotek i kubek. No i są moje wszystkie prezenty na MIKOŁAJKI. Ale ja się bardzo z nich cieszę, a jeszcze mogę tu Wam wkleić, jak testowałem yy, właśnie yy, dwa Milka Secret Box i Kinder Jajko. Więc to by było już na tyle tego odcinka, więc jeśli Wam się podobało, to dajcie łapencję w górę i subskrybujcie z dzwoneczkiem. I do następnych shortsów, filmów. To pa!